Major League Soccer fixture.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. To spotkanie komentować będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Real Salt Lake zmierzy się z Atlantą United.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Oni również grają ofensywną wersją ustawienia 1-4-5-1.
Zatem będziemy mieli tłok w środku pola. Także tu w miarę rozwoju akcji linie środkowe będą ulegały modyfikacjom, a pomoc będzie wsparciem dla osamotnionej dziewiątki aż do płynnego przejścia w formalne 1-4-3-3.
Thank you for attending. Have a great time at today's match.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
To nie było trudne. Broni bramkarz.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Jego podstawowym zadaniem w tej drużynie jest strzelanie bramek. No i właśnie to regularnie robi. Klubowy statystyk tylko dopisuje kolejne bramki przy jego nazwisku.
Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Slisz. Mocno trzyma się na nogach. Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Świetnie, znów zblokowany strzał. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Znalazł go tym podaniem niebezpiecznie. Obiecujące zagranie przed pole karne. Okazja! Dobra, spokojna interwencja. O, i to był książkowy odbiór piłki. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Przejęcie piłki. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Luna. Thiago Almada.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Lennon. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek i zaczęło się. Okazja! Dobra, spokojna interwencja. I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Dobre przerwanie akcji rywala. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Almada! Proszę Państwa! Otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo!
Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Dobra, teraz piłka na dobieg. Będzie groźnie. Mogło być groźnie, ale nie będzie.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. W ataku Giakoumakis liczy na dobrą akcję. No i po ataku zagrożenie minęło. Arango. Luna. Spokojnie sobie klepią, szukają szansy na odrobienie straty.
Congratulations to today's Gilliard Lopez.
Cierpliwości im nie brakło, jednak ten atak spalił na panewce. Stracona piłka. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Luna. Czasu coraz mniej. Może teraz zerwą się i zaatakują. Poszukają wyrównującej bramki. Może teraz wyrównać? Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. W pole karne, głęboko teraz. Koniec akcji, nie będzie groźnie. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Piłka wraca do środka. Da im teraz remis. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
I mamy remis. 1-1.
Gregersen. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. To wygląda całkiem obiecująco. Cały czas myślą tutaj o zwycięskim golu w końcówce. I ruszyła pierwsza połowa. Okazja! Dobra, spokojna interwencja. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Almada! Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie... No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelić.
Może teraz wyrównać? Rykoszet. Ta interwencja... Piłka wraca do środka. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu.